Dobra. No to tak jak obiecałem, 21, już nawet 10, Kostek wbijaj. Otwieramy. 4 skrzynki po 7 sztuk, 24 do gwarantowanego czołgu mi brakuje. A mam 28 paczek kupionych. A więc otwieramy i zobaczymy, czy się uda trafić. A poza tym chyba na nagraniu ciebie nawet nie będzie słychać, bo ja nie mam chyba ścieżki odpalonej twojej na nagraniu. Jak będziesz, to daj znać.
O, okej. Jest, dawaj, dawaj cały czas.
Już jesteś, tak? No to dobra, no to otwieramy. Pojedynczo będę otwierał, bo to długo nie będzie trwało. No, jak na razie słabo. Oho. Oho. <laughs> Wykrakałem. Dziękuję, dziękuję, Lejzy, trzymaj kciuki. Ciekawe, co trafiłem. Chyba, że... Nie, inaczej chyba jest. Ósemka. To ta ósemka, no. Pidraxa. No i dobra.
Ja lubię.
Dobra, zobaczymy, co nie? Zobaczymy. Jeszcze, no już z moim szczęściem pewnie już nic nie trafię. Jeszcze sporo zostało, ale przynajmniej ten czołg jeszcze kolejny, co nie? No to dla mnie jest. Niezły jest podobno. No live Kostek mówi, że go lubi. Lubi nimi grać.
Twardy łeb ma.
No.
Spoko kamo.
No i mnie już pewnie szczęście ominie. Chociaż trochę golda sobie zarobię, to będę miał na wymianę. No nie gadaj. <laughs> Ale znajomego zdenerwuję.
Co?
Nie ciebie też. No, krokodilo. Mamy krokodilo.
Nie gadaj.
Ja pierdolę. Krokodilo. <laughs> Już mi się to otwiera.
Teraz zdycha.
Już mi się to podoba. Dopiero pierwsze paczki otwieram. Kurwa, dziękuję ci, Wot. Dziękuję. <laughs> Tym razem. Ty, ale ja przez tyle lat otwierałem i zawsze trafiałem tylko jedną gwarantowaną, co nie? W jednym roku wydałem prawie tam 800 czy ile złotych i dopiero trafiłem wszystkie czołgi i tego. Teraz to mi jakieś szczęście takie dopisuje. Dziękuję live za tego. No to dzięki wam, kurna, trafiam te czołgi. Wspieracie mnie duchem.
Ale dobrze, przynajmniej mówię, trochę złota. Tylko ciekawe, co z tymi teraz bursztynami i tą całą resztą zrobić, bo tak naprawdę... A, mam farta byłego CCK, no. Farta to chyba za dużo powiedzieć, że... No już kurna, z niebieskich... Mogłem same niebieskie skrzynki te kupić. Z tych to mi nic nie leci coś.
No mi właśnie z niebieskich nic nie leciało.
Aha, <laughs> a mi z niebieskich, jak widzisz, leci, kurna. O! <laughs> Czołg.
Czołg. A, tak.
O, zacięło. Ale good? Good. No, czwórkę dostałem. No żetony niby można kupić, tylko żeby jeszcze trochę były lepsze te nagrody z tych żetonów, bo trochę takie... Szkoda, że nie ma żadnych tych. O Boże. Stylów żadnych do kupienia. No już nie mam farta. Już mi się skończył. Ja pierdzielę. Ale dobra, o, styl tylko. Czy czerfurata, czerfutura. No. Jak go kiedyś kupię, to będę miał. Dobra. No to styl 3D trafiony. Bo się tak długo otwierało, że już myślałem, że znowu coś trafię. Nabiję sobie trochę przynajmniej tego. Dni premium trochę sobie też biję. Dobra, i ostatnie 7 pudełek zostało. Proszę przynajmniej o tą BZ jeszcze. Jakbym jeszcze tą BZ trafił, to tak bym się ucieszył. To już bym był całkowicie spełniony. Czyżby modły zostały wysłuchane? Nie.
Trzy czołgi teraz masz?
Tak, 3 czołgi teraz mam. Krokodilo, tego, tą ósemkę i TBT.
No co jedynie właśnie z tych, z tego... Do czego to jest? A jak ja już jego sprzedałem, ten czołg? To teraz dostałem do niego. No jedynie eksperymentalne te to są fajne.
Tak jak ja do grilla.
To co?
Tak jak ja do grilla właśnie. Też mega mi się podoba ten skin do grilla, ale już nie mam.
A no. Ile jeszcze zostało? Trzy skrzynki, no kurde, dobrze by było jeszcze tą BZ-kę trafić, mówię. Ale już pewnie nie uda się tego trafić. 500 golda. Szczerze ci powiem, że jeszcze bym kupił trochę tych skrzynek, no ale jednak środki mi tak trochę nie pozwalają. No i ostatnia skrzynka. I mamy tego, przynajmniej te dwa czołgi. Dla mnie może być. Dobra, no to po openingu. Po